Zakończenie wojny izraelsko-palestyńskiej prezydent Donald Trump ogłosił w nocy ze środy na czwartek. Na zawieszenie działań izraelski rząd zgodził się w czwartek. Obecnie widoczne jest wycofywanie się sił izraelskich. Co dalej? To dzisiejszy temat przeglądu zagranicznego. Przypomnijmy, że wojna zaczęła się 7 października 2023 roku. Trwała ona zatem 2 lata. Strony zobowiązały się na uwolnienie do poniedziałku izraelskich zakładników i palestyńskich więźniów. Wkrótce powinna do Gazy dotrzeć też pomoc humanitarna. W piątek na ulicach Gazy pomimo ogólnego przygnębienia konfliktem, Palestyńczycy świętowali zakończenie walk. Zgodnie z planem pokojowym porządku w Gazie, która ma stać się strefą zdemilitaryzowaną, będą pilnować żołnierze z państw arabskich pod amerykańskim przewodnictwem. Mowa między innymi o Turkach czy Egipcjanach. Gazą zarządzać ma natomiast palestyński tymczasowy rząd, nad którym zwierzchnictwo też chcą mieć Amerykanie oraz były brytyjski premier Tony Blair. Nie ma natomiast planu angażowania bezpośrednio amerykańskich wojsk. Prezydent Donald Trump zasugerował, że być może z NATO należy wykluczyć Hiszpanię. Ten kraj do sojuszu przystąpił w roku 1982. Z powodu zagrożenia ze strony Rosji członkowie NATO chcą zwiększyć wydatki na obronność do 5% PKB. Hiszpania chce przeznaczać nieznacznie ponad 2%, co może wynikać z oddalenia od potencjalnego frontu. Hiszpański rząd na słowa amerykańskiego prezydenta odpowiedział stwierdzeniem, że wywiązuje się z zobowiązań sojuszniczych.